No, ulica Północna 9. Mamy tu piękny ogródek koło domu. Kwiatki ładne, bratki, pięknie tutaj wszystko jest ustawione. Naprawdę zadbany ogródek, jak widać. Idziemy tą północną dalej. No tutaj mamy 11 i 13, tu już nie ma. No też są kwiatki. No jednak w Brzeźnie to kwiatki rosną ładnie. O, tu tulipany z kolei są. To jest ogródek dla tulipanów. Tulipanowy ogródek też ładnie. No idziemy dalej. No tutaj mamy jeszcze jeden ogródek. O co? Proszę, jakie piękne kwiatuszki, różeczki. No, proszę bardzo, dużo kwiatków mamy. No tutaj już nie ma tych kwiatków, tu polne rosną, kończynka, triada. Oho. Mrożonki jakieś przywieźli. O, tu mamy prom Polferries. Polferries. A gdzie oni te mrożonki? Aha, tu jest restauracja pewnie. Już się sezon na majówkę szykuje wszystko. Już dowożą towar na majówkę. Tu jest toaleta automatyczna, kasa, tu są schowki na te. I tu już jest, proszę bardzo, na plaży specjalna restauracja zrobiona. Tam mamy statki. No prom w Polferries wpływa właśnie. Wpływa prom. Duży prom. No do Szwecji pływa pewnie. A tam mamy żaglówkę, proszę Państwa, nawet chmury są, ale żaglówka też jest. O, płynie sobie, jedna. No majówka będzie, to będzie więcej żaglówek na pewno. Statki stoją na redzie, o. I tak to wygląda. Chociaż taka czarna chmura jest.
Masz już włączoną? No to ja zaraz wjeżdżam z lodami. Dziękuję.
Tu się szykują już na majówkę pewnie, tak? A ja. Piwo Żywiec. Tu już na majówkę będzie. Będzie działać na majówkę. Tak, tu się maluje nawet, o. Na biało, na biało. Generał przyjedzie pewnie. To będzie na biało, nie?
Tak. Z prezydentem.
Kiedyś to kurde trawę na zielono malowali, jak generał przyjeżdżał. W wojsku pan nie był, to pan nie wiesz.
Nie, nie.
No ale takie były czasy. Generał przyjeżdżał, to musiało być wszystko na tip-top. Gdzie tam zwiędła trawa? Zielona musiała być. Ale tu ciemno się zrobiło, ciemna chmura. No, prom już coraz bliżej. On tu będzie pływał do przy Westerplatte. Tam mamy już Westerplatte, tam widać dźwigi. Widać dźwigi. I tak to wygląda.
To dopiero to postawili chyba, to niedawno, co? Ten.
Ten pierwszy stał.
Tak? No ale teraz w tym roku postawili chyba, nie?
Tak.
Teraz.
Na sezon rozkładany.
No składamy, no to co no. Żywiec jest, Żywiec przyjechał, Desperada też i barka. Będzie desperacja, no ładnie to pomalowane, stoliki na niebiesko i na biało. Czyli porządek musi być. O, będzie pozamiatane, posprzątane, pomalowane. I tak to wygląda. Wejście numer 48, zapraszamy. O, nawet połatali podłogę, żeby nie było dziur. Dziur nie było, to tutaj podłoga połatana, specjalne są dechy, nie gnijące się. Specjalne deski tarasowe tak zwane. O, Bromix tutaj postawił śmietniki. No i tak to wygląda. No. Także na majówkę się szykują, Brzeźna będzie czynne. Wersja 48. O, tutaj sieweczka obrożna. Jak to widać. No i to już tak wcześniej Azji. Co tu napisali jakieś takie. No. Idziemy na północną. Ulicę Północną. Trochę jeepów tu stoi. Różnych jeepów. NSZ, Narodowe Siły Zbrojne. No to zagraniczne restauracje, to nie z Gdańskie. Jeep jest tylko z Gdańska. No. Narodowe Siły Zbrojne. Cincin. Cincinnati. To też nie z Gdańska. Stoją samochody różne tu pod plażę przyjechali. No każdy chce zobaczyć morze, jak już przyjedzie nad morze, nie? To jest gdańska restauracja. A CTU, no to też nie jest gdańska, proszę bardzo. Także tu jest agroturystyka, Saron, Kaszuby, pokoje z łazienkami się reklamują. Tutaj parking strzeżony będzie. No to pewnie jak się sezon zacznie. Wynajem pokoi na Kaszubach, o wp.pl. Pokoje Kaszebę, no na Facebooku. Pozdrawiam. Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński z plaży Brzeźno dla Was przed chwilą. Tam byłem. Ahoj. Zapraszamy na majówkę na Brzeźno.